Witam kochani, to znowuż ja. Um, chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak można doprowadzić linoleum do czystości. Oczywiście większe kawałki podniosę sama, ale jak widać na podłodze po prostu są, e, no jest brud z, z zewnątrz. Zazwyczaj o tej porze roku, a mamy teraz już zaraz jesień, o tej porze roku, no wiatr tutaj ze względu, że mamy dużo takich drzew przed domem, wiatr nam nawiewa ciągle jakieś niespodzianki na balkon, a wiadomo, że jak się wychodzi na balkon, ja moje rzeczy suszę na balkonie, to wychodząc na balkon w czystych skarpetkach, ten cały brud noszę do domu, no i oczywiście balkon sprzątam regularnie. Jak odkurzam raz dziennie, to i go odkurzam. No, że mieszkam na parterze, to akurat tak tutaj się um, brudzi, a nie inaczej. Dziś pokażę Wam, jak moim odkurzaczem um, czyszcząco-piorącym, <laughs> piorąco-odkurzającym wyczyszczę e, mój balkon tą ssawką do, do twardych e, powierzchni. Ja już troszkę zaczęłam tutaj i e, zebrałam trochę e, e, troszkę e, spod stołu i tu, gdzie kartofle sobie położyłam, czyli tam pod tymi krzesłami już jest czysto, dlatego ta ssawka jest taka, a nie inna. Włączam mój odkurzacz, zaczynając jak zwykle. Najpierw odkurzacz, później pompa. I zaczynamy czyszczenie.
Moi drodzy, pompa jest pełna. Właśnie to był taki, taki odgłos, przy którym wiadomo, że pompa jest pełna. Ehm, znaczy pełna, <laughs> przepraszam, pe-, pom-, jest pusty pojemnik na wodę i należy dolać, e, wody do pojemnika. Już dolałam do naszego pojemnika wodę. Jak wiecie, e, robi się to, jak, e, e, pokazywałam Wam. I teraz będę po prostu zbierała tą wodę, która została na naszym balkonie. I znowu włączamy odkurzacz. Pompa. Wodę zastała i nie robi więcej takich. Proszę bardzo. Odłożę właśnie pompę. Tylko trzeba w tą i z powrotem, w tą stronę wciąga nam wodę. Proszę zauważyć. I podłoga jest tak jakby zaraz suchsza. Pompa, odkurzacz. Jak możecie zauważyć, z góry jak em, kameruję, to jeszcze widać, że podłoga jest mokra. Ale tu na przykład już w tym momencie, nie wiem jak mam to pokazać, bo to światło tak dziwnie pada, podłoga jest całkowicie praktycznie jakby osuszona. Ona jest wilgotna, ale nie jest mokra, nie jest zalana. To jest kwestia po prostu kilku sekund, jak wiatr automatycznie ją osuszy. Można zobaczyć. I za sekundę po prostu można normalnie iść na balkon. I w tym balkon jest czysty, wyczyszczony, odkurzony, na mokro i na sucho. <laughs> Jak można by było tak powiedzieć. Zapraszam Was do oglądania następnego mojego filmu. Ja dzisiaj się wzięłam za taką generalkę, tak więc e, Ten balkon też poszedł pod miotłę, bo w moim y, pokoiku takim mamy kącik do jedzenia. Wyprałam firanki i będą czyszczone dywany, które oglądniecie na innych filmikach. Dlatego przy okazji chciałam pokazać praktyczność dużej ssawki z nakładką do twardego, do twardych powierzchni. Also ja jestem pod naprawdę wielkim wrażeniem. Mam nadzieję, że Wam się też podobało. Jak tak, łapka w górę i <laughs> zapraszam do oglądania następnych moich filmów.